Witam serdecznie w ostatnim dniu maja. Jak wiecie, ostatni tydzień majowy przyniósł piękne wygrane. A czy zakończy się miesiąc z wygranymi, zaraz się okaże. Mam zdrapeczki dzisiaj na kwotę 30 zł. Wow, zdrapkę, gorączkę złota, superlinię, krzyżówkę małą i szybkie 50. Równe 30 zł na stole. Od malutkiej zacznę. Od szybkiego 50 i czy tu znajdę 50. Zaczynam od bonusa. Tu jest sztabka i trzy takie same kwoty by się przydały. Jest stówka, 4, 500, druga stówa, pierwsze 50, pierwsze 2, drugie 50, drugie 500 i główna, czyli 50 nie dali, ani zwrotu nie dali. No to mała krzyżóweczka już jest na ekranie i szukam literki Z. Chyba wszystkie znalazłam. Kolejna literka to O. Zobaczę, jak się ze mną pożegna maj. I ciekawe, jak przywita czerwiec. <laughs> Dobra. Kolejna to J. J, J, J. Nie widzę. Rzeczywiście chyba nie ma. Sprawdzajcie ze mną, ale chyba nie ma J. Literka K. Literki K są. Kolejna to C. Tylko jedna. G jest tu. Kolejna to Y. Tak słabo z tymi literkami. N. Tu jest N. Tu N. I tu N. Dobrze. Kolejne to U. Tu jest U i tu jest U. Tu jeszcze było N.
Teraz L, L, L. I tu, i tu. Teraz literka D. Tutaj D. Dobrze. V po drodze będę szukać i szukam literki S. Tworzy się Oslo. V nawet nie widzę. Nie wiem, po co dają takie literki. E. E jest tu, tu i tu. Kolejna to P. Teraz W, R i tu R. I co dadzą? M. Nie, dali B. Bo B też nic nie tworzy. Może coś pogubiłam, może coś zgubiłam, ale ja widzę wyraz tylko jeden Oslo. I tu jest BSA, czyli małe się nie spisały. No to super linię troszeczkę oddalę, żebyśmy się zmieścili z całą zdrapką bez przesuwania i szukam klapki i ptaszka. Ptaszka widzę, klapki też. Tu ptaszek. Następne to klucz i tęcza. Jest tęcza. Rolki i czapka. Jest czapka, czapka, rolki i tu czapa. Dzwon i podkowa. Tu jest podkowa, podkowa i tu dwie podkowy. Diament i rower. Jest rowerek, tu diamencik, rowerek, diamencik.
Popcorn i lody. Ale nie ma ani tego, ani tego. No to dalej piłka, balony. Jest piłka, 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 balony. Teraz księżyc i parasol. Tu jeszcze był diamencik. Księżyc, księżyc, księżyc i księżyc na dole. Teraz kwiatek i korona. Jest kwiatek, kwiatek, kwiatki. Cytryna, motyl. Tu jest motylek, cytrynki nie ma. Moneta, arbuz. Jest moneta, jest moneta, jest linia. A nie mówiłam numerków. Szybkie 50 miały numer 8, krzyżówka mała miała numer 23, a superlinię numer 50, czyli ostatni z paczki. Tu jeszcze jest arbuzik. I z tego co widzę, to tutaj chyba nic nie zgubiłam. Jest jedna linia, która daje piąteczkę. No to z tych 30 zł już coś mam. Ostatnia zdrapka z paczki daje zwrocik. No to teraz zostały jeszcze te dwie po 10. Może gorączka złota, tutaj już zbliżę. Gorączka złota ma numer 25, czyli też ostatnia z paczki i szukam takiego monety i takiego garnka, który mnoży razy 2. A jest bransoletka, wiśnie, kufer rubin, biedronka, trofeum, perfumy, muszka, narty, kłódka, zegar, korona, róża. Gdzie te wygrywające? Pierścionek, auto, prezent, szpilki, gwiazda i podkowa. No to jeszcze nadzieja w zdrapce wow. Bo jak na razie mam tylko 5 zł z 30. Zdrapka wow, ratuj. Zdrapka wow ma numerek 14.
No to szukamy. 38, 12, 19, 55 i 59. A jest 42, 13, 44, 32 i 34, 49, 27, 53, 11 i 33. Trzeci rządek 26, 29, 57, 37 i jest 12. Zdrapka wow ratuje. 52, 28, 36, 45 i 16. Pod dwunastką 10 złotych. Ale zawsze to lepsze niż nic i trochę ładniejszy wynik. Z 30 złotych mam dokładnie połowę, 15. A to sami podsumujcie, jak zakończył się ten maj. Ja uważam, że nawet dobrze, bo mogłoby być pusto i mogłoby być na zero, a tak 15 zł można pomnożyć w odcinku czerwcowym. Sama jestem ciekawa, jaki będzie czerwiec. Mam nadzieję, że dobry. Wam również życzę dużo szczęścia w czerwcu i udanego, fajnego dnia. Do usłyszenia. Pa, pa!